Proszę bardzo.
Chciałbym zadać takie pytanie, być może dość ogólnie sformułowane. Tak jak pan redaktor słusznie zauważył, no nie ma żadnych gwarancji, że Amerykanie zapewnią nam bezpieczeństwo, więc co należałoby zrobić w dziedzinie polityki międzynarodowej? Na jakie sojusze postawić? Czy w ogóle stawiać na jakieś konkretne sojusze?
Nie, no proszę pana, Sojusz Atlantycki ma taką zaletę, że niewątpliwie istnieje i że to jest od strony militarnej organizacja dysponująca pewną siłą, więc to nic złego mieć sojusznika takiego, bo, który obiecał, obiecał, że w razie czego może Polsce pomoże. Bo, bo trzeba pamiętać, jak brzmi artykuł piąty Traktatu Waszyngtońskiego, ten, który tak, na który się tak skwapliwie powołujemy. Otóż on brzmi tak, że jeżeli je, któryś z członków sojuszu zostanie napadnięty, tam dalej rozwijają, co to znaczy, to inne państwa NATO mogą rozważyć, w jaki sposób przyjść mu z pomocą. Mogą rozważyć, w jaki sposób przyjść mu z pomocą, ale mogą rozważyć, żeby mu nie przychodzić z pomocą. Także nie ma tu automatyzmu, bo NATO nie pozbawia, Traktat Waszyngtoński nie pozbawia uczestników Sojuszu Atlantyckiego suwerenności państwowej. Także oni sami decydują, jak się zachowają w razie czego. No i warto też pamiętać, że jaki jest obszar działania NATO według Traktatu Waszyngtońskiego, to jest Europa i Północny Atlantyk do zwrotnika Raka. Taki jest obszar działania sojuszu. Więc jeżeli na przykład Polska uczestniczy, kontyngent wojskowy uczestniczy w Afganistanie, to on jako żywo, Afganistan nie leży ani w Europie, ani nie leży na południe, znaczy na północ od zwrotnika Raka. W związku z tym nasz udział nie wynika z Sojuszu Północnoatlantyckiego. To już jest dwustronne porozumienie i uważam, że to powinniśmy właśnie otrzymywać wynagrodzenia jakieś. No i na tym polega nie to, żeby występować, szukać jakichś egzotycznych tych, zresztą nie wiadomo, czy, czy by ktoś z nami chciał tam jakiś fedus zawierać, bo tylko wyciągać korzyści maksymalne z tego, co jest. Bo jest, trzeba się trzymać pewnej zasady metodologicznej. Żeby porównywać coś z czymś, to musimy porównywać coś, co istnieje, z czymś, co istnieje. Bo my wyobraźnię mamy nieograniczoną. My sobie zawsze możemy wyobrazić coś pięknego i ono oczywiście będzie lepsze od tego, co jest, tylko ma jedną wadę. Będzie miało jedną wadę, że tego nie ma. Więc dlatego musimy porównywać coś, co jest i z czymś, co jest. Proszę bardzo. Proszę pana.
Ja mam pytanie dotyczące roszczeń żydowskich, bez, dotyczących tych bezdziedzicznych roszczeń. Bo wiadomo, że podczas wojny ginęli nie tylko polscy Żydzi. I jeśli tak, czy te roszczenia są wysuwane wobec innych krajów w Europie? I jeśli tak, czy jak te kraje się przed tym bronią?
Nie bronią się, ponieważ w tej chwili na celowniku jest Polska. Inne kraje cicho siedzą, korzystają skwapliwie z tego, żeby siedzieć cicho, że nie są same na celowniku. No ale się znajdą pewnie prędzej czy później. Ale to tak jest, że no, to tamtego teraz rozbierają, to my <laughs> cicho będziemy siedzieli i tak dalej. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Także myślę, że w tej sprawie nie możemy liczyć.
Czyli Polska jest takim poligonem doświadczalnym.
Tak, a poza tym no, w tej sprawie, jak powiadam, nie możemy liczyć na solidarność czyjąkolwiek. Proszę bardzo, drugie pytanie.
Drugie pytanie dotyczy państwa Izrael. No to przywódcy tego państwa sobie ostatnio dosyć tak odważnie poczynają tam ze swoimi sąsiadami. Tu gdzieś komuś drona jakiegoś wyślą, tu niedawno premier Netanjahu powiedział, że jeśli wygra wybory, no to zaanektuje zachodni brzeg Jordanu, jakieś tam problemy z Iranem. Troszeczkę to nabiera tempa. I teraz czy to wynika właśnie z takiego bojowego charakteru, powiedzmy, tego narodu, czy może szykują się do jakiejś przeprowadzki?
No, ja nie wiem, czy to nie są takie trumtadrackie popisy premiera Netanjahu przed wyborami, bo tam też jego pozycja się trochę zachwiała, nie udało mu się stworzyć rządu, już powtórne wybory tam są, ale być może, że coś jest na rzeczy, bo dopóki prezydentem jest Donald Trump, to rzeczywiście on spełnia wszystkie izraelskie życzenia, nawet je odgaduje chyba. To może się wydawać korzystne dla izraelskich władz, ale też tam są pewne ograniczenia, na które zwrócił uwagę kilka lat temu izraelski minister infrastruktury. Izrael, jak wiadomo, jest przeciwny i zaniepokojony irańskim programem nuklearnym. Nie dlatego, że się spodziewa czy obawia, że jak Teheran będzie miał broń jądrową, to zaraz następnego dnia tę bombę zrzuci na Izrael. Nie. Tylko ten minister powiedział tak. Jeżeli Iran wejdzie w posiadanie broni jądrowej, to jest to kwestia czasu i to niedługiego, jak o broń jądrową postara się Arabia Saudyjska, Turcja, a być może nawet Egipt.
I zakończył tę wypowiedź takim retorycznym pytaniem: i kto wtedy będzie chciał mieszkać w Izraelu? No racja, ja bym nie chciał. Ja bym nie chciał. Wolałbym się <laughs> przenieść w jakieś spokojniejsze miejsce. No i, ale żeby się przenieść, to jest różnica, czy się przenosimy, że tak powiem, na gołą ziemię, zaczynamy od zera, czy się przenosimy na materac wysłany miliardami dolarów. No, To chyba jest różnica, więc to na razie nic tak wyraźnie tego nie zapowiada. Ale jeśli by doszło do jakichś takich przetasowań w Europie, to możliwe jest wszystko. Możliwe jest wszystko, również utworzenie Judeopolonii. To jest stara koncepcja Judeopolonii z tysiąc dziewięćset szesnastego roku, kiedy Niemcy były jeszcze przekonane, że wygrają wojnę. Właśnie na wschodzie to poszli jak burza tam naprzód. No i wtedy jeszcze nie było takiej mody, że tam wyrzynać całe narody, to jeszcze nikt na to nie wpadł. Jeszcze poziom kultury był trochę wyższy. Ale Niemcy chciały się stworzyć taki kordon sanitaire przed swoją częścią Europy. No i właśnie Judeopolonia to była takim pomysłem, żeby z guberni przyłączonych do Rosji w czasie pierwszego rozbioru Polski i przyłączonych przez Katarzynę guberni czarnomorskich stworzyć taki właśnie pas ochronny od Zatoki Ryskiej na północy do Morza Czarnego na południu. I to była właśnie Judeopolonia. Skład narodowościowy był taki, że tam czterdzieści procent Polaków, czterdzieści procent Żydów, bo to była pepiniera przecież Żydów światowych. Tak. No i tam reszta narodowości innych, jakieś ilości mniejsze. Ponieważ główne centra polskie były poza Judeopolonią, to oczywiście siłą rzeczy kierownikami politycznymi Judeopolonii byliby Żydzi. To jasne. No ale to się nie udało. Potem Niemcy jeszcze próbowali innej, tam w czasie okupacji była taka koncepcja Lublin Land. Mniej więcej od Siedlec na północy do Niska na południu. Taki rezerwat. Ale potem Hitler uznał, że nie ma co i tam ostateczne rozwiązanie i tak dalej. Ale to zawsze może odżyć, jak, bo tak, no jeżeli rozbiór Ukrainy zostanie już międzynarodowo przyklepany, no to dobrze, ale zachodnia Ukraina nie ma, zostaje pozbawiona okręgów przemysłowych, prawda?
I w takiej sytuacji całkiem byłoby rozsądne połączenie ją ze wschodnią Polską, jeśli tu roszczenia żydowskie byłyby zrealizowane. No a żeby Niemców tam jakoś obetrzeć im łzy, to żeby mogli odzyskać ziemie utracone. To jest czarny scenariusz, ale już się zdarzały takie czarne scenariusze, jeszcze gorsze. W związku z tym, no, dlatego właśnie trzeba się koncentrować na wzmacnianiu własnych sił, na wzmacnianiu gospodarki kraju, bo to armia maszeruje na brzuchu, prawda? No i żeby ta armia jednak ta, która, ta, która słucha rozkazów rządu polskiego, jakikolwiek by on nie był, i dopóki mamy państwo, bo wielu ludziom się zdaje, że a to, to państwo to już diabli niech je wezmą i tak dalej. No, dopóki mamy państwo, jakie by ono nie było, to zawsze możemy je zreperować, a jak nie będziemy mieli, to już nie możemy go zreperować, <laughs> już nie mamy czego. Więc dlatego to jest takie istotne. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, ja tak dużo tematu, czasu poświęciliśmy i pan redaktor, i tu my obecni na grabież przyszło i nie wiem. Wydaje mi się, że powinniśmy się tym pocieszyć, że nasi bracia starsi w wierze posługują się i chcą się posłużyć naszą metodą na wnuczka, posługując się kłamstwami, chcą uzyskać jakieś korzyści. Także to jest nasza polska metoda i powinniśmy może być dumni. Ja w nawiasie mówię to, ale dziękuję.
Tak, tak. Proszę pana, no to rzeczywiście, ale niewiele nam z tego przyjdzie, że byliśmy wynalazcami tej metody. Myślę, że niewiele nam z tego przyjdzie, że jeżeli nastąpi przesunięcie własności, to nie w naszą stronę z tego powodu, tylko w przeciwną. Więc to ja bym takiej wagi do tego nie przywiązywał. Rozumiem, że to jest ironia, więc...
To nie dosłownie, to ironia.
Tak, tak, nie, jasne, to jasne. Proszę bardzo.
Panie Stanisławie, chciałem zapytać, czy w ogóle wybory mają jakieś znaczenie?
Wie pan, no, różne są opinie na ten temat. Kolega Mikke na przykład twierdzi, że gdyby wybory rzeczywiście mogły, miały jakieś znaczenie, to już dawno byłyby zakazane. No ale on chyba sam w to do końca nie wierzy, bo zawsze kandyduje, jak tylko może. W związku z tym chce to sprawdzić na własnej skórze. To tak jak wszyscy wiedzą, że pieniądze nie dają szczęścia, ale każdy chce się przekonać o tym osobiście. <laughs> Prawda? Czy to prawda? Ja muszę się przyznać do czegoś takiego, zresztą nie ukrywam tego specjalnie, że ja nie bardzo wierzę w autentyczność demokracji politycznej. Zwłaszcza w epoce totalnej inwigilacji i broni jądrowej.
Proszę Państwa, no Polska nie ma broni jądrowej, ale inwigilacja się odbywa i u nas. Totalna inwigilacja, o ten, o ten Pegasus chociażby, który został kupiony. A to nie jest jedyny system inwigilacyjny. No i wielu ludzi myśli, że tam to wszystko naprawdę z tą demokracją, ale w państwach, gdzie, które mają broń jądrową, to nie wyobrażam sobie, żeby ktoś się zgodził na to, żeby ulica decydowała o tym, czy i kiedy ona będzie użyta. Żeby ulicy dać, pozwolić trzymać cyn- palec na atomowym cynglu. Nikt na to nie pozwoli. No ale pozory trzeba zachować, prawda? Pozory trzeba zachować, tam trzeba suwerenom kadzić i tak dalej, tu wy wszystko możecie. Ale to kadzenie ma granice. Zilustruję to przykładem z Polski. Możemy sobie wybrać prezydenta, posłów, senatorów, tam tego, wszystko. Referendum możemy przeprowadzić prawie na każdy temat, z wyjątkiem jednego, z wyjątkiem podatków. Tego nam nie wolno. Tego nam nie wolno. I to ustawa jak wół tam jest napisane. W referendum w sprawie, w sprawach podatkowych jest zabronione. Więc taka, taki jest zakres naszej suwerenności. Proszę Państwa, są dwa takie modele, że tak powiem, tego kamuflażu demokracji. Jeden turecki, taki chamski dosyć, no, prostacki, brutalny, a drugi zachodni, to taki bardziej elegancki, łagodniejszy. Na czym polega turecki? To jak Kemal Atatürk modernizował Turcję w latach dwudziestych ubiegłego wieku, to no już panowało takie gusło, że musi być demokracja, więc on mówi, jak wy tu nie możecie bez tego wytrzymać, to dobrze, zakładajcie se partię i tam się kotłujcie, ale, powiada, ostatnie słowo należy do armii. I jak wygrywa nie ta partia, co ma wygrać, to armia mówi, o, hola, hola, tu były nadużycia, jeszcze raz musimy powtórzyć. No i tak powtarzamy, aż wreszcie jest tak, jak miało być. Więc mówię, to jest taki brutalny, trochę chamski sposób, no ale jest. Zachodni jest trochę inny, bardziej elegancki. I tu się posłużę takim wywiadem rzeką, który przeprowadzała taka pani Krystyna Okręt. Ona prywatnie jest naturalną przyjaciółką byłego ministra spraw zagranicznych Francji Bernarda Kouchnera, więc bardzo inteligentna pani, wszystko wie. No i pyta, przeprowadza wywiad rzekę z takim hrabią Aleksandrem de Marenches, który był szefem wywiadu francuskiego. No i tam wypytuje go różne rzeczy i w pewnym momencie pyta go, Proszę pana, z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu? A on taki obrażony mówi, proszę pani, jacy konfidenci? Co pani mówi? Konfidenci są w policji. U nas żadnych konfidentów nie ma, u nas są honorable correspondant. No to ona mówi, przepraszam, nie chciałam pana urazić, ale to w, w takim razie z jakich środowisk wywodzą się ci pańscy honorable correspondant? I on już taki udobruchany powiada, ach, proszę pani, z najróżniejszych, może być to kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu. I mówi o tym jako o rzeczy zwyczajnej. Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable correspondant tamtejszego wywiadu i on to tak mówi lek lekkim tonem. No to musimy sobie postawić pytanie, w jaki sposób dochodzi do werbunku takiego dygnitarza. Czy do Pałacu Elizejskiego, gdzie urzędują ministrowie stanu, przychodzi werbownik z wywiadu, wchodzi bez pukania do gabinetu, bez zaproszenia, siada na fotelu, nogę na nogę zakłada i do tego dygnitarza mówi: ekscelencjo, proszę tu do podpisać papierek, że ekscelencja zachowa to w tajemnicy, pseudonim taki a taki, a ten na równe nogi się zrywa. Mówi, co? Bierze fotel Ludwika piętnastego zabytkowy, rozwala temu werbownikowi na głowie, karetka go na sygnale odwozi do szpitala. Nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego miało miejsce. To chyba tak się ten werbunek nie odbywa. No dobra, jak nie tak, to jak? Ano pewnie tak, że do takiego ambicjonera przychodzi jakiś pan albo nawet dwóch i powiadają, proszę pana, my tu już się panu przyglądamy z ciekawością, pan bardzo ciekawe rzeczy mówi, jesteśmy przekonani, że w przyszłości odda pan nieocenione usługi Republice, ale pan rozumie, no to jak on rozumie, to zaczynają do niego napływać pieniądze, nieduże, ale takie, które tam mu umożliwiają prowadzenie kampanii politycznych. Zaczynają, prasa, media zaczynają się nim interesować, robią wywiady i on wydobywa się z anonimowości, staje się celebrytą politycznym i tak kropla, krok po kroku dochodzi czasami nawet aż do szczebla prezydenta. Ja uważam, że prezydent Macron to właśnie jest takim, taką wydmuszką francuskiego wywiadu. No co to komu szkodzi, jak prezydent jest przewidywalny, prawda? To nic nikomu nie szkodzi. I tak do rządzenia państwem są potrzebne dwie rzeczy. Siła i wiedza.
Jednym i drugim dysponuje armia i tajne służby. No ale trzeba jakiś taki parawan stworzyć, żeby tu ta ludzi nie poraziła ta naga prawda. Bo nie ma nic bardziej gorszącego jak prawda. No to lepiej ich utrzymywać w takim, no to, to, no to tak to wygląda. Proszę bardzo. Proszę pana.
Mam dwa pytania. Pierwsze pytanie no to dotyczy kampanii wyborczej. Nie tak dawno prezes partii rządzącej podczas wieczoru wyborczego, nie wiem jak to nazwać, ogłosił taki pomysł, że do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podniesie płacę minimalną do, do czterech tysięcy złotych miesięcznie. I tutaj jest pytanie, czy jest, czy pana zdaniem to jest po prostu taka obietnica bez pokrycia, czy tam po prostu oni faktycznie zamierzają coś takiego przeprowadzić, żeby ratować e, budżet?
To może od razu odpowiem, a potem pan zada następne, bo zapomnę, o co pan pytał. Proszę państwa, no rzeczywiście tak powiedział pan prezes na konwencji w Lublinie. No te konwencje przedwyborcze mają to do siebie, że tam różne obietnice padają, ale na szczęście większość zapominają później po wyborach. No to jakby tej, o tej zapomniał, to dzięki Bogu, bo jak nie zapomni, będzie próbował to wprowadzać w życie, no to odczujemy to bardzo boleśnie. Proszę Państwa, dlaczego? No, przeprowadźmy taki rachunek. Wyobraźmy sobie, że płaca minimalna, bo o tym mówimy, wzrosła o sto złotych miesięcznie. Wszyscy dostali sto złotych więcej. Przy obecnym systemie fiskalnym co się wtedy dzieje? Rząd od razu bierze dziewiętnaście złotych na podatek dochodowy, więc już nie sto, tylko te. No i składkę na ubezpieczenie społeczne. Prawie pięćdziesiąt procent, czyli już siedemdziesiąt złotych wziął. Ale temu obywatelowi jeszcze zostaje trzydzieści złotych, no to lepiej mieć trzydzieści złotych więcej niż nic. No dobrze, ale w gospodarce musi się wszystko bilansować. I skoro wszyscy dostali po sto złotych więcej, to żeby się wszystko zbilansowało, to ceny muszą nieznacznie wzrosnąć, na przykład o trzy grosze na sztuce. No i taki obywatel jeden z drugim w ciągu miesiąca kupuje około tysiąca dóbr i usług. No to wyda trzydzieści złotych, kupując to samo, co i przedtem, czyli nie zyskał nic, a rząd zyskał siedemdziesiąt złotych. Jeszcze dodatkowo z tej podwyżki cen to bierze przecież podatek V A T, czyli nawet więcej jak siedemdziesiąt, dlatego tak chętnie obiecują to. No ale co się może stać? Tu Zdania ekonomistów są podzielone, najdelikatniej mówiąc, i ekonomiści, którzy są prorządowi, to mówią tak, to bardzo dobrze, że zostanie podwyższona płaca minimalna, bo to będzie koło zamachowe gospodarki i taki na przykład fryzjer, który dzisiaj strzyże tam, nie wiem, pięćdziesięciu klientów dziennie, to będzie musiał strzyc stu pięćdziesięciu klientów dziennie, a jak nie będzie miał tylu klientów, to nawzajem się będą strzygli i tego, od czego P K B wzrośnie i tak dalej. No, powiem, skomentuję to taką anegdotką. Dlaczego jest więcej ekonomistów niż astronomów? No bo więcej jest ekonomistów niż astronomów. Dlatego, że astronomowie wiedzą, że gwiazdy poruszają się same. A ekonomiści myślą, że jak oni by nie pchali rzeki, to by nie popłynęła do morza. Więc pracowicie pchają rzekę. Czasami w drugą stronę to też jest. No, tacy mniej spostrzegawczy to w drugą stronę pchają. Więc jeżeli płaca minimalna wzrośnie do czterech tysięcy złotych, no to po pierwsze ruszy inflacja, a po drugie to, co mówiłem, bardzo wiele podmiotów gospodarczych w Polsce nie będzie w stanie sprostać tego rodzaju kosztom. No i co zrobi? No, ale profesor Gwiazdowski powiada, że rozrośnie się zatrudnienie na czarno. To jest możliwe, ale jak rząd tu wprowadzi, tam C B A zacznie podsłuchiwać wszystkich, podglądać i tam program, no to może się nie, ta szara strefa może rzeczywiście zostać zdławiona. No to wtedy nie będzie innego wyjścia jak bankructwa. No i ci obywatele nie tylko nie dostaną czterech tysięcy, ale nic nie dostaną. No i co my wtedy <laughs> zrobimy? Także ja, a to jest dopiero początek kampanii wyborczej, ja tutaj taki w ramach twórczego rozwinięcia licytacji na obietnicę zaproponowałem program pół litra do obiadu na każde dziecko. On ma aspekt nie tylko fiskalny, ale ma aspekt zdrowotny i ma aspekt demograficzny. No bo pół litra do obiadu, ale na każde dziecko. W związku z tym obywatele bezdzietni nawet by nie powąchali korka. To by był, była zachęta do zakładania rodzin. No to dobrze, prawda?
Ale nie dostaliby nawet do powąchania korka, dopóki by się nie urodziło pierwsze dziecko. No to te pierwsze dzieci rodziłyby się zdrowe, bo tam tego jeszcze bez tych półlitrówek zbędnych, co by dało państwu możliwość dodatkowych oszczędności na wydatkach na leczenie chorych dzieci. Prawda? Więc aspekt fiskalny oprócz zdrowotnego. No i wreszcie aspekt demograficzny, bo tam każdy by chciał wypić i zakąsić, więc dzieci było dużo. Ten wskaźnik jeden i trzy dziesiąte by się podniósł. Myślę, że ktoś na to wpadnie pod koniec kampanii wyborczej, także wszystko przed nami. Wszystko przed nami. Jeszcze, a mówię, no bo trudno przelicytować pana Jarosława Kaczyńskiego, który tak wysoko poprzeczkę postawił, że pani ta Małgorzata Kidawa-Błońska to, że tak powiem, epatuje nas swoją dobrocią, że będzie nam dobrze. No dlaczego nam będzie dobrze, to tego nie wiemy, ale być może, że ona zechce nam przychylić nieba. I tak nam przychyli nieba, że zobaczymy wszystkie gwiazdy.